Jezus, popkultura i osioł. O co chodzi? Zaczynamy. Parę lat temu byłem w Rzymie i podczas tego mojego pobytu pomyślałem sobie, że pójdę na mecz pomiędzy AS Romą a Sampdorią. Siedzę na tym stadionie, potężny stadion, Stadio Olimpico, 80 tysięcy miejsc i za chwilę na murawę mają wyjść oni. Ci, których zazwyczaj oglądam w telewizji. Środowe wieczory z Ligą Mistrzów, weekendy z Serią A, reklamy różne, w których występują najlepsi zawodnicy świata, a ja zaraz ich zobaczę na żywo. Totti, Salah, Szczęsny, Nainggolan, wielu, wielu innych. I to było takie niezwykłe doświadczenie. Takie wejście w niesamowite napięcie, bo zaraz ich zobaczę. Zaraz coś, co było bardzo odległe, bardzo nierzeczywiste, stanie się moim osobistym, realnym doświadczeniem. Prawdopodobnie większość z Was niestety nie ogląda meczy, nie interesuje się piłką nożną. Trudno, ale zapewne interesujecie się muzyką. Nie wiem, czy to jest muzyka jazzowa, klasyczna, może rockowa, czy bardziej muzyka popowa albo disco polowa. Nie jest to najistotniejsze. Istotne jest to, że zapewne chodzicie czasami na koncerty. I co ma do siebie taki koncert? Jest wielka scena, przed sceną jest tłum ludzi, setki, może tysiące osób i w tym tłumie jesteście wy. I czekacie, bo zaraz to się wydarzy, zaraz stanie się coś wielkiego. Za chwilę na żywo zobaczycie tego, którego znacie z waszych telewizorów, z waszych smartfonów, z waszych słuchawek, z waszych głośników, z waszego radia w samochodzie. Zaraz to doświadczenie do tej pory wirtualne stanie się wydarzeniem, doświadczeniem rzeczywistym, realnym. I towarzyszą wam potężne emocje. Za chwilę wyjdzie, zaraz to się stanie, zaraz go usłyszę na żywo, wow, super. I w końcu ta osoba wychodzi i co jest? Wielka euforia, wielka radość. Wszyscy krzyczą, cieszą się, skaczą. Niesamowita atmosfera.
Po co przywołuję te przykłady? Co ma wspólnego mecz piłki nożnej albo koncert rockowy z Panem Jezusem? Na pierwszy rzut oka nic, ale kiedy przyjrzymy się dokładniej, to zobaczymy, że pomiędzy meczem piłki nożnej, koncertem rockowym, a dzisiejszą Ewangelią jest wiele punktów stycznych. W Niedzielę Palmową pierwszy fragment Ewangelii, jaki czytamy, to fragment o wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy. I według mnie ten fragment jest najbardziej popkulturowym fragmentem całego Pisma Świętego. Mamy Jerozolimę. I w tej Jerozolimie setki, może tysiące osób czekają na to, co się zaraz wydarzy. Zaraz do Jerozolimy wjedzie On. Wjedzie Jezus Chrystus, wjedzie Król. Wjedzie ten, o którym wszyscy słyszeli, że jest wielki, że jest niesamowity, że czyni cuda, że robi przepotężne rzeczy i oni zaraz go zobaczą. Do tej pory tylko o nim słyszeli, tylko ktoś im opowiedział, a za chwilę doświadczą jego obecności na żywo. Przeżyją właśnie to wielkie wydarzenie spotkania z Jezusem Chrystusem. I te emocje, które w tych ludziach są, myślę, właśnie takimi emocjami, jakich my doświadczamy podczas tych meczów piłki nożnej, podczas tych koncertów rockowych czy innych popkulturowych wydarzeń. Wielkie tłumy zgromadzone w Jerozolimie odczuwały euforię, radość, adrenalinę, różne inne emocje, ale w tych ludziach zapewne było też pewne ciche pragnienie. Bo oprócz tego, że cieszyli się Jezusem, cieszyli się, że zobaczyli w końcu tego, o którym wcześniej tylko słyszeli, to ci ludzie też zapragnęli być tak jak On. Przecież ja też chciałbym tak wjeżdżać do Jerozolimy. Też chciałbym być tak witany. Też chciałbym, żeby inni mi klaskali, żeby inni cieszyli się na mój widok. Żeby moja osoba w innych wywoływała wielkie wow. Na potwierdzenie tych słów pewna historia. Pamiętam, byłem w Lublinie na takim koncercie, na Juwenaliach, kiedy grała jakaś tam znana gwiazda. Nie pamiętam, kto to był, ale na pewno ktoś taki, kogo znamy z telewizji i z różnych innych wielkich występów.
I kiedy zaczął się ten koncert, ten artysta zaczął grać swoje najbardziej znane utwory, to nagle na scenę wbiegło dwóch studentów. I zaczęli wokół tego artysty tańczyć, śpiewać, krzyczeć, wygłupiać się. Była w nich wielka euforia. Dlaczego? Bo tych dwóch studentów przez chwilę mogło poczuć się jak ten artysta. Mogli doświadczyć jego chwały, bo ta publiczność przed sceną cały czas klaskała. Ta publiczność przed sceną cały czas tam była. I ci studenci mogli poczuć, chociaż właśnie przez tę chwilę, że to im klaszczą, że te tłumy są zgromadzone właśnie dla nich. I to jest właśnie to pragnienie uczestnictwa w czyjejś chwale. Tych dwóch studentów chciało być tak jak właśnie ten artysta, który wtedy występował. Dobrze, ustaliliśmy już sobie, że w każdym z nas jest pragnienie wielkości. Że każdy z nas, choćby w tym najmniejszym stopniu, pragnie mieć udział w jakiejś chwale czy w jakimś splendorze. I w związku z tym chciałbym zadać pytanie. Czy pragniesz mieć udział w chwale Jezusa? Czy pragniesz być tak jak On? Czy pragniesz być blisko Niego, aby doświadczać Jego chwały? Jeżeli tak, to wróćmy do tej dzisiejszej Ewangelii. Zobaczcie, że w tym odcinku mówimy o Jezusie, mówimy o popkulturze i o ośle. I to jest trochę bez sensu. Mówić o Panu Jezusie w kontekście Ewangelii, rzecz oczywista. Mówić o popkulturze to nie jest już oczywiste, ale mówić o ośle, o jakimś zwierzęciu, to już w ogóle nie ma sensu. Dlaczego mówimy o ośle? Pan Jezus nie jest egoistą. Pan Jezus jest miłością. Dlatego Pan Jezus nie zostawia swojej chwały tylko dla siebie. Pan Jezus potrafi swoją chwałą i wielkością się dzielić. Jego pokora jest tak wielka, że swoją wielkością potrafi się podzielić z osłem. I ten osioł dzięki miłosierdziu Pana Jezusa przez chwilę może doświadczyć, że jest kimś ważnym. Bo to nie jakiś wielki koń, wielki zaprzęg wiezie króla Jezusa Chrystusa Boga przez Jerozolimę, tylko zwykły, prosty, mały osioł.
Symbolika osła jest bardzo szeroka i różnorodna. O ośle mówimy jako o symbolu głupoty, naiwności, upartości, ale też o ośle mówimy jako o symbolu pokoju, symbolu służby i pokory. Ja chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na pokorę i upartość. Pokora, czyli uznanie, że ja nie wiem wszystkiego najlepiej. To inni wiedzą lepiej i to inni prawdopodobnie mają rację. Osioł to nie jest ktoś, kto decyduje. To nie jest ktoś, kto rządzi. To pan osła decyduje, kiedy osioł idzie, gdzie idzie i jak idzie. Upartość, czyli bezwzględne trwanie przy swoim. Jeden uczeń był kiedyś uparty i twierdził, że rozbiorcami Polski byli Niemcy, Rosja i Australia. Mam nadzieję, że już się nie upiera. Wróćmy do pytania, czy chcesz mieć udział w chwale Pana Jezusa? Jeżeli tak, to co? To naśladuj osła. Bądź jak osioł. Bądź jak osioł, czyli bądź pokorny i uparty. Bądź pokorny, czyli uznaj, że nie wiesz wszystkiego najlepiej. Że to Pan Bóg wie wszystko najlepiej, że to Kościół czasami wie lepiej, że to nawet czasami ksiądz lub biskup wie coś lepiej od ciebie. Dalej, bądź uparty. Wielu ludzi dzisiaj twierdzi, nie ma Pana Boga, nie warto słuchać Kościoła, nie warto iść za nauką biskupów i księży. Ty bądź uparty, czyli trwaj uparcie w nauce Kościoła i na modlitwie. W czasie wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy żadna osoba z tłumu nie miała udziału w Jego chwale. W czasie wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy kto miał udział w Jego chwale? Zwykły mały osioł.